Studia skończyłam w 2004 roku i miałam starą pamiątkową kartę właśnie z biblioteki naszej AGH, która wyglądała dokładnie tak samo, jak teraz wygląda, jak jestem pracownikiem tutaj od 2014 roku. I moja córka używała tej karty starej mojej studenckiej do zabawy. Ale kiedyś wpadła na wspaniały pomysł, żeby poprzestawiać mi karty w moim portfelu. I tak wymieniła właśnie moją nową kartę na starą, o czym ja nie wiedziałam. Ale przyszłam do biblioteki odebrać książkę, którą tam wcześniej sobie zamówiłam. Niestety okazało się, że karta jest nieaktywna. Ja oczywiście nie byłam w stanie zrozumieć, <laughs> w czym jest problem. Dopiero sprawdziłam sobie, jak przyszłam do domu, że na biurku leżą dwie karty i wtedy się zorientowałam, w czym był problem. Dlaczego biblioteka jest ważna na AGH? Jedną z niezwykłych inicjatyw biblioteki jest zamawianie nowych książek, więc jeżeli studenci przychodzą do mnie i mówią, że nie ma literatury na ten temat, odsyłam ich do biblioteki, gdzie można znaleźć naprawdę piękną kolekcję książek. Chciałabym życzyć Bibliotece AGH jak najwięcej czytelników, żeby nie zapomnieli o tym, że książka to nie to samo, co jeden artykuł w czasopiśmie naukowym, który przeczytamy. Czasami trzeba wrócić do podstaw, żeby zrozumieć te nowoczesne technologie i do tego najlepiej przydaje się po prostu ta książka wypożyczona z biblioteki.